Elon Musk zaatakował Apple i OpenAI w pozwie antymonopolowym. Twierdzi, że producent iPhone'a i twórca czata GPT współpracują, aby udaremnić konkurencję w dziedzinie sztucznej inteligencji. Musk oskarżył Apple o nieuczciwe faworyzowanie OpenAI i czata GPT w rankingach sklepu z aplikacjami na iPhone'a, takim jak chatbot Grok stworzony przez jego własną xAI. Skarga przedstawia Apple jako firmę, która postrzega sztuczną inteligencję jako egzystencjalne zagrożenie dla jej przyszłego sukcesu, co skłoniło ją do zmowy z OpenAI w celu ochrony franczyzy iPhone'a.
And thank you, President Trump, innovation and American.
Sedno pozwu obraca się wokół decyzji iPhone'a o wykorzystaniu czata GPT jako silnika odpowiedzi opartego na sztucznej inteligencji na iPhone'ie, gdy wbudowana technologia nie była w stanie zaspokoić potrzeb użytkowników. Musk złożył w zeszłym roku inny pozew, w którym twierdził, że OpenAI zdradził swoją misję założycielską, aby służyć jako laboratorium badawcze non-profit dla dobra publicznego. OpenAI odpowiedziało pozwem przeciwko Muskowi, oskarżając go o nękanie. Zarzut, który firma przytoczyła w odpowiedzi na jego pozew antymonopolowy.
No.